W sumie to nie mieliśmy już robić recenzji Apokawiksy, ponieważ spóźniliśmy się z obejrzeniem tego filmu, a
Znaczy, łatwo można było się spóźnić z obejrzeniem tego filmu, ponieważ jest on od tygodnia w kinach.
od tygodnia w kinach. W pierwszym tygodniu było siedem seansów w multiplexie. W następnym tygodniu, czyli w tym, w którym oglądacie ten materiał, już jest jeden pokaz w ciągu dnia, także można się domyślać, że najpierw dystrybutorzy liczyli na wielki hit, ale szybko życie zweryfikowało, jak jest naprawdę. I ten oto film dla młodzieży z polecenia T V N-u, wyreżyserowany przez Xawerego Żuławskiego, jednak chyba no nie trafił do młodzieży, skoro ma tak słabe wyniki. No ale wreszcie wybraliśmy się na ten film i stwierdziliśmy, że mamy na tyle odmienne zdanie o tym filmie w stosunku do innych recenzentów, że chyba jednak warto o nim chwilę pomówić. Może część z was się z nami zgodzi, o ile w ogóle widzieliście ten film, bo no w sumie to
Jak go nie widzieliście teraz, to już zaraz go nie zobaczycie. Apokawixa opowiada o wielkiej imprezie, którą wyprawia Kamil, tegoroczny maturzysta. Zbiera wszystkich swoich przyjaciół z liceum, ale jak rozumiem, zbiera też innych ludzi za pomocą kanału na YouTubie, więc kto żyw, ten może wpaść na tą wielką imprezę, którą organizuje nasz główny bohater nad morzem, bo jest nieprzebranie bogaty dzięki swojemu ojcu i tenże ojciec ma pałacyk w Łaznowie. Nie wiem, czy ta miejscowość rzeczywiście istnieje.
jest wzorowana na dębkach, czy tam dąbkach.
Na tej nadmorskiej miejscowości, do której część z was kiedyś pojechała z rodzicami na wakacje nad morze. No i mówiąc krótko, nie wszystko idzie dobrze, ponieważ w wodzie w Bałtyku są toksyczne sinice i te toksyczne sinice zmieniają ludzi w zombie.
Znaczy i tak i nie, ponieważ na początku filmu za to mamy takie domniemanie, że jest COVID i to jest tak naprawdę nowa mutacja kowida, która sprawia, że ludzie też się zamieniają w zombie, więc tutaj pomysłów jest wiele na to.
Och, jak wiele jest tu pomysłów w tym filmie, aż bardzo.
A żaden niespełniony.
A żaden niespełniony, nieskończony, bo właśnie najpierw w tym filmie w zombie zamieniają się ludzie po czterdziestce przynajmniej. No i wygląda na to, że to będzie jakaś taka refleksja międzypokoleniowa, bitwa pokoleń. Ale Nic z tych rzeczy, bo później to się rozmywa w odmętach bałtyckich sinic.
Tak, problemem tego filmu zapewne jest fakt, że Xawery Żuławski chyba jednak za bardzo chce iść w ślady ojca, ponieważ Andrzej Żuławski trochę był znany z tego, a przynajmniej dokument o Na Srebrnym Globie opowiada o tym, jak to Żuławski w zasadzie no nie był w stanie skończyć scenariusza. Dopisywał co chwila nowe pomysły na nowe sceny, nowe dialogi i ten plan na Srebrnym Globie w zasadzie mógł trwać w nieskończoność, bo Andrzejowi przychodziły co chwila do głowy nowe pomysły i Xawery Żuławski chyba podobną metodę stosuje w swoich filmach, a przynajmniej w tym, ponieważ oglądałam konferencję prasową po pokazie w Gdyni i z tej konferencji wywnioskowałam tyle, że no na planie musiał dziać się spory chaos, skoro aktorzy dostawali teksty do wyuczenia na dany dzień tego samego dnia rano. Czyli było dużo pomysłów, dużo zmian, które nie były przemyślane w takim kontekście całościowym scenariusza. No i kiedy pojawiła się pandemia, no to tą pandemię też twórcy wrzucili do worka, pomimo iż niekoniecznie pasowała do całości. Jest o niej mowa na początku tego filmu i wydaje się elementem ważnym dla tego filmu i w sumie nawet całkiem się ucieszyłam i zaskoczyłam, że tak szybko zaczynamy podejmować ten temat, ale potem szybko ten pomysł się wykruszył i jednak nie chodzi o mutację COVID zombie.
A o co chodzi? Bo wstęp jest taki bardzo dosłowny i szumny w tym filmie. Bardzo intensywne sekwencje montażowe dostajemy tutaj, zmontowane różnorodne obrazy o tym, że świat się kończy, że lasy się palą, że lodowce się topią, że powoli czas nam się kończy. No i do tego wszystkiego jeszcze ten COVID i też wydawałoby się, że będziemy mieli do czynienia z taką refleksją na temat tego, że zabiliśmy ten nasz świat i to gdzieś czasem pokątnie się w tym filmie pojawia, ale naprawdę bardzo pokątnie.
Znaczy tak, ten COVID i to, jak został ugryziony ten temat, czyli że no niejako ci maturzyści są takim trochę straconym pokoleniem, że te najlepsze lata, i tutaj mówię to tak szczerze, bo dla mnie na przykład faktycznie te czasy liceum to były takie najlepsze lata młodości i mam co wspominać towarzysko. No a tutaj ci maturzyści utknęli w domach i mogli tylko kontaktować się online.
Więc to było zupełnie inne doświadczenie tej burzliwej młodości niż na przykład my mieliśmy. I to się wydawało szalenie ciekawe, ale no w sumie to tylko jest o tym wspomniane, tak jak mówisz, jest wspomniane o katastrofie ekologicznej.
Jest wspomniane o bardzo wielu rzeczach, co nie wydaje się, żeby miało jakieś silne konsekwencje dla życia bohaterów, dla całej akcji. No bo też nasz główny bohater mówi, że stracił matkę w wyniku kowida, a sam trafił do szpitala psychiatrycznego. No to są takie poważne wątki rzucone.
Boże, już zapomniałam o tym w ogóle.
Tak, było wszystko to w tym filmie i to są takie poważne tematy wrzucone w ten film, ale one ostatecznie również nie mają jakoś specjalnie reperkusji. Tak samo jak jedna z głównych bohaterek tego filmu, no bo mamy jednego głównego bohatera, no i dookoła taką paczkę znajomych właśnie z klasy czy z klas licealnych z tego samego liceum. I jedna z bohaterek, już taka pijana i jednocześnie też nafrukana pigułami, stwierdza, że ona ma schizofrenię paranoidalną i że zamienię twoje życie w piekło, mówi do jednego chłopaka, do którego jednocześnie się wdzięczy, co też jakoś tak nie ma większego sensu, żeby wrzucać tego rodzaju zdanie w pewnym momencie. I tak ten film trochę wygląda. Dialogi
Są złe.
są złe, a czytałem, że niektórzy stwierdzili, że Żuławski ma świetne ucho do dialogów w, w tym filmie. No może oglądaliśmy inną wersję filmu i w Gdyni była ta z lepszymi dialogami.
O. Bardzo jest to możliwe, wielce prawdopodobne. Znaczy, ja wierzę, bo no jednak większość tych krytyków pojechała do tej Gdyni, oglądała na tej wielkiej sali w czasie wielkiej premiery, pewnie twórcy sami byli na sali, no i po prostu zrobiła się pozytywna atmosfera wokół tego filmu. My też niejednokrotnie byliśmy na takich pokazach. Ja na przykład jestem bardzo ciekawa, jak będą odbierane chrzciny Jakuba Skoczenia, ponieważ to też była premiera, no jedna z premier tego filmu na festiwalu Młodzi i Film. No i była po prostu cudowna atmosfera na sali, wszyscy pękali ze śmiechu.
Czy wiesz, jak może się to skończyć, ponieważ właśnie atmosfera na sali była wspaniała, a ja ten film oglądałem na screenerze i już na mnie aż tak mocno nie podziałał. Uważam, że ten film jest okej, ale no ty jakoś tak zachwycona wyszłaś po tej projekcji.
Otóż to i też później z tobą oglądałam te fragmenty na screenerze chrzcin i też już to była zupełnie inna energia. Dlatego faktycznie są filmy, które najlepiej ogląda się w pełnej sali, która jest bardzo entuzjastycznie nastawiona do danego filmu.
Który też przeczytałem w recenzji i to chyba w recenzji Michała Walkiewicza, że kiedy ogląda się tego rodzaju film po czterdziestym filmie, który jest reperkusją kina moralnego niepokoju, nieudaną reperkusją, no to jakaś tam próba gatunkowa, w której robi się komedię, w której chce się jednak ugryźć rzeczywistość nie do końca poważnie, jest pewną ulgą.
Dla widza. Aczkolwiek nadal, jak myślę sobie o tych wszystkich dialogach i o próbie w tym filmie pokazania współczesnej młodzieży, no to przypomina się ten piękny mem ze Steve'em Buscemim, który jest przebrany, dosłownie przebrany za młodego chłopaka i mówi: How do you do, fellow kids?
Wiesz co, ale to nawet nie trzeba tego mema, ponieważ konferencja tego filmu orze się sama. Bo w pewnym momencie jedna z najmłodszych aktorek w tym filmie, która faktycznie gra swoją równolatkę w tym filmie, i chyba jest to właśnie ta siostra Julii Wieniawy, ponieważ ona się wciela w filmową Tolę, to pięknie zaorała własny film, w którym wystąpiła, ponieważ opowiadała taką anegdotę, że jest na planie i mówi Ksaweremu Żuławskiemu: co ja tu w zasadzie robię?
Tak.
Wszyscy są ode mnie starsi. Czy to na pewno jest miejsce dla mnie tutaj? I wtedy Ksawery jej odpowiada, ale nie martw się, wszystko jest w porządku, wszystko jest na miejscu. Przecież my tu wszyscy udajemy, że jesteśmy w twoim wieku. Mamy taką klasyczną sytuację, kiedy to w filmie dla licealistów o licealistach grają aktorzy no prawie dziesięć lat starsi niż postacie, które odgrywają. I to w filmie robi ogromną różnicę. Nasz główny bohater to jest rocznik dziewięćdziesiąty piąty, to jest niebezpiecznie blisko mojego rocznika, a ja naprawdę dawno temu byłam w liceum. Ja z rocznikiem dziewięćdziesiątym piątym chodziłam na niektóre zajęcia na studiach. Jeżeli to naprawdę miał być głos pokolenia tegorocznych maturzystów, no to co tutaj robią roczniki z lat dziewięćdziesiątych?
Są. Jedni się sprawdzają lepiej, drudzy gorzej. Chociaż udało się chyba w większości wybrać grupę aktorów, którzy jakoś tam mają wpisane w to swoje emploi młodość i to taką młodość niemalże nastoletnią. Mikołaj Matczak jest etatowym licealistą polskiego kina od dwóch, trzech lat.
No,
Wiesz, ja tam uważam, że to by nie był taki problem. Gdyby udało się wykreować rzeczywisty świat młodych ludzi na ekranie. A ja do końca nie wiem, czy ten film chciał, i nadal nie wiem, i się zastanawiam, i nadal nie wiem, czy chciał zadrwić z tych młodych ludzi, czy chciał ich zrozumieć.
też nie wiem.
I tak w sumie to z wieloma rzeczami nie wiem w tym filmie, czy on jest na śmiesznie, czy na poważnie. To znaczy na poważnie przez śmiesznie, no bo tak czy siak mamy do czynienia z taką quasi-komediową, gatunkową opowieścią. I też nie udało się stworzyć żadnej realnej Pełnokrwistej postaci w tym filmie wśród tych młodych ludzi. Oczywiście najbliżej jest do tego w przypadku naszego głównego bohatera, on ma jakąś historię, on coś tam nam o sobie opowiada, ale nadal tego jest zdecydowanie za mało, a coś, co też jest bardzo istotne w takiej paczce znajomych, to wykreować wszelkie niuanse, napięcia, miłostki. To się próbuje robić, ale to też znowu nie ma żadnych konsekwencji. No jeżeli jedna para się rozstaje, no to mamy nadzieję, że po tym rozstaniu no też będą jakieś napięcia. No cały czas podczas projekcji tego filmu przypomina się Wszyscy moi przyjaciele nie żyją, gdzie tam jest naprawdę sporo postaci, ale każda z tych postaci została nam zarysowana charakterologicznie, oczywiście szczątkowo, ale jednak wystarczająco na y, tą wielką paletę bohaterów i każda ma jakieś swoje motywacje i je realizuje autentycznie przez cały ten film. Nie mogę tego powiedzieć o tych bohaterach.
Każda tam postać ma swój wątek, te wątki często się przenikają, przeplatają, a jednocześnie każdy z tych wątków ma swoją puentę.
Jaka tam jest też chemia między tymi bohaterami wspaniała w, we Wszyscy moi przyjaciele nie żyją. No też coś, czego tutaj nie ma. Kiedy sobie przypominam sceny pomiędzy Mateuszem Więcławkiem a Julią Wieniawą, gdzie kipiało od ich takiego erotycznego pożądania. No gdzie to tu jest? Gdzie to tu jest w tych młodych ludziach? Nie ma tego. A tam przecież też wszystko jest pół żartem, a nawet w pełni żartem.
Tak, ale no sztuką jest robić komedię, robić groteskę, która jednocześnie, kiedy trzeba, potrafi wybalansować ten ciężar emocjonalny, że naprawdę czujemy, że jakieś rzeczy tutaj są opowiadane naprawdę, że te emocje są prawdziwe. Tutaj nie mamy poczucia czegoś takiego. Właśnie nie wiemy, czy to jest ciągle zgrywa, czy jednak reżyser chce nam powiedzieć coś
Ważnego.
ważnego, chce być właśnie głosem pokolenia. Tylko no właśnie to jest ten problem, że niestety Xawery Żuławski nie chciał zrobić filmu o zombie, chciał zrobić film, który jest głosem pokolenia Gen Z. Dlatego mamy te wszystkie deklaracje, że świat umiera, że jesteśmy straconym pokoleniem.
Ale to jak się o tym mówi, to ja, i, i, ja nie wiem, jak podchodzi do tego Xawery Żuławski, bo wiele tych deklaracji, nie wiem, na przykład to, w jaki sposób biorą udział w strajku klimatycznym dwie z naszych bohaterek, no to wygląda tak, jakby jednak Xawery Żuławski trochę się śmiał z tych zrywów młodych ludzi, choć wierzę, że się nie śmieje. I ja to rozdwojenie y, mam podczas oglądania Apokawiksy wielokrotnie. Dlatego jeżeli jeszcze do tego wszystkiego myślisz, że on chciał zrealizować swoisty manifest pokolenia, to znaczy nie wiem, czy powinien manifest pokolenia współczesnych dwudziestolatków wczesnych robić człowiek, który ma lat pięćdziesiąt.
Otóż to, ale T V N uznał, że to jest wspaniały pomysł.
No bo Xawery Żuławski sam w sobie ma dosyć taki energetyczny styl, no nie jest takim reżyserem, którego byśmy wrzucili do worka y, kolejnego realistycznego twórcy, który robi film o smutnej polskiej rzeczywistości, więc może dlatego tak pomyśleli. Ale te problemy takiego, takiej dosłowności, y, nieśmieszności, śmiesznego, śmieszności, nieśmiesznego, to wszystko mieliśmy w Mowie Ptaków, która zresztą też spotkała się wśród wielu odbiorców z bardzo pozytywnym odbiorem. Bo tak to jest z odbiorcami. Nam się ten film bardzo nie podobał, to znaczy wolę Apokawiksę jednak, bo mimo wszystko jest gatunkowym filmem i to jest gatunkowym filmem, który od czasu do czasu rzuca fajnym pomysłem.
Tak. Ale później go nie decyduje się puentować.
Tak, na przykład rozśmieszyło mnie to, jak przychodzą harcerki na plażę i proszą sobie o zrobienie zdjęcia i one później zostają zaproszone na imprezę, no i myślisz sobie, no tu będzie jakiś kontrast, nie wiem, niewinności z rozpasaniem, zostanie to ładnie ograne. No przyszły na tą imprezę i w zasadzie poza tym, że od razu zamieniły się w zombie, nic nie ma. I tak jest bardzo wieloma pomysłami, więc nawet jeżeli są trafione, yy, wydawałoby się i dobrze się je pociągnie, to puenty albo nie ma wcale, albo jest tak krótka i nijaka, jak w przypadku psa, który też dostał tego zombiactwa. Co to wiemy, że musi się pojawić, więc pojawia się tylko na chwilę, żeby ugryźć swoją panią. Koniec. Kurtyna.
Widzisz, mówisz o tym, że jest to film gatunkowy i dlatego i tak go wolisz niż Mowę ptaków. Ja nie wiem, czy jest różnica, ponieważ to jest równy ból oglądać film, który czerpie z najbardziej ekscytujących gatunków filmowych, takim jakim jest czarna komedia, czy komedia, czy właśnie film o zombie.
Ty zobacz, z podobnej konwencji czarnej komedii o zombie korzystał film Edgara Wrighta Wysyp żywych trupów.
Ach, tak.
Pamiętasz ten film? Dobrze się go oglądało, prawda?
Bardzo. Był wspaniały.
Ja sobie też myślę, że to jest jakiś taki polski problem związany z kinem gatunkowym, że wydaje się, że kino gatunkowe to jest łatwo zrobić, że po prostu łatwo jest napisać do niego scenariusz, a ja uważam, że jest wręcz odwrotnie, że scenariusz kina gatunkowego musi być bardzo precyzyjny i bardzo mądrze rozkładać akcenty. No właśnie to jest coś, czego Apokawixa nie ma.
Absolutnie. No i o to chodzi, że czerpie z takich szalenie ekscytujących gatunków filmowych, które zazwyczaj nawet jak są przeciętne, to nadal świetnie się oglądają. To jest czyste kino rozrywkowe. Tutaj nawet mamy cytaty z Avengersów, na Boga.
A Ksaweremu Żuławskiemu udało się to tak wypatroszyć ze wszelkich flaków, wszelkiej energii i zabawy, no że zostaje nam tylko taka nuda i żenada. Jeżeli scenariusz był dopracowywany na samym planie, no to jak ci aktorzy mieli zadbać o to, żeby te dialogi dobrze brzmiały, żeby ta chemia między nimi grała? Jak to wszystko miało być dobrze zrobione? Jak tak wyglądał tryb pracy na planie przy tym filmie? Tak jak mówisz, kino gatunkowe jest szalenie precyzyjne, a jak widać w polskim kinie nadal ta precyzja nie jest dobrze znana. No i jeżeli mamy taki film, który jest o zombie, a gdzie te zombie atakują w ostatnich piętnastu minutach,
Może dwudziestu, dwudziestu pięciu w porywach. Tak, ja też już myślałem, że w ogóle one się nie pojawią, albo pojawią się w ostatnich pięciu minutach.
a jak się pojawiają, to w zasadzie no pojawiają się i ludzie uciekają i już. I mamy znów taką zabawę z historią polskiej kultury, bo mamy no niby Wyspiańskiego, gdzieś tam mamy cytaty z Mickiewicza.
Mamy nawet dość obrazoburczą scenę Powstania Warszawskiego przemienionego, że zombie gonią naszych bohaterów, którzy są przebrani w historyczne stroje po piwnicach i kanałach.
No tak, czyli pojawia się tutaj Wajda ze swoim kanałem.
No tak, to Polacy umieją. Jakby cytować swoich, no i rozmawiać na temat polskiej kultury i jej spuścizny.
Cytować swoich.
I to by było wszystko fajne, gdyby to mieściło się właśnie w tej precyzyjnej konwencji gatunkowej.
A mamy tutaj jeden wielki bałagan.
Tak.
Wątki prowadzą do niczego, bohaterowie nie są jakkolwiek rozbudowywani. Na planie zresztą też była mowa o tym, że było dużo improwizacji. No, albo robimy improwizację i po prostu robimy szaloną zabawę i trochę było tej szalonej zabawy, no tak w drugiej połowie filmu, kiedy się rozkręca ta impreza. To nawet miałam takie poczucie, że może Xawery Żuławski trochę na wzór Baza Luhrmanna w Elvisie naprawdę zorganizował taką imprezę z tym koncertem i pozwolił tym aktorom się naprawdę pobawić. I wtedy wkracza trochę inna, bardziej autentyczna energia do tego filmu, ale jest to moment. Jakby brak tutaj kluczowego elementu, brak dyscypliny, którą na przykład posiada Gaspar Noé. I jak sobie przypomnę Climax, który no też był opowiedzeniem o imprezie, która poszła nie tak, no to Gaspar Noé też zazwyczaj robi filmy bardzo tanio.
I improwizowane.
A jednak ma niesamowitą dyscyplinę i taką wyobraźnię architekta niemal, która sprawia, że to wszystko dopina się w idealną całość.
Czy wie, co powinno w tym filmie się znaleźć, wie, jak sprawić, żeby to wszystko było spójne estetycznie. Inna sprawa, że on sobie to nieco ułatwia, nie próbując y, nam preparować na ekranie jakichś zwartych fabuł. Y, Tutaj jednak jakąś zwartą fabułę teoretycznie Apokawixa opowiedzieć chce. Są takie scenki w tym filmie, które ja, ja, ja nie wiem zupełnie, co tam robią. To znaczy też mam jakieś wrażenie takie, że to są takie resztki po wojnie polsko-ruskiej.
Tak.
Czyli zdecydowanie najlepszym filmie Ksawerego Żuławskiego. Jest to wielkie zaćmienie słońca i ten ogromny krąg się pojawia i też mamy taką scenę w wojnie polsko-ruskiej, gdzie ten księżyc jest nieautentycznie ogromny, tylko że tam jakoś udało się idealnie wyważyć groteskę i powagę. No to też myślę, że ogromna zasługa tego, że było to oparte na fantastycznym tekście Doroty Masłowskiej. Sama Dorota Masłowska była też mocno zamieszana w realizację tamtego filmu. Tutaj, no właśnie, to są tylko takie niedojedzone resztki.
No mamy takie powidoki, no na przykład postać Matyldy Damięckiej, no to jest wybitnie wzorowana na znacznie bardziej udanej kreacji Soni Bohosiewicz z wojny polsko-ruskiej.
No ten kibolski wątek, nie wiem, co on tam robi, ale tak samo jak nie wiem, co tam robi na przykład ten wątek opiekunów tego pałacu, yy, czyli dwojga starych Kaszubów, którzy na przykład w pewnym momencie wjeżdżają ze świniakiem do krojenia.
Ale
Ja, ja nie wiem, co to ma tam robić.
słuchaj, a co tam robi problem alkoholowy Cezarego Pazury?
A nic, a to jest, to jest... Zobacz, jak jednak gdzieś była taka intuicja dialogowa, bo jak Pazura ma ten swój taki mini monolog i córka do niego mówi, po co mi to mówisz? I wtedy klaszczesz brawo, bo dziewczyna ma rację. Po co nie tylko on jej to mówi, ale po co on nam to mówi?
Ale słuchaj, nie, nie, bo ten wątek ma kontynuację, bo później Cezary Pazura, kiedy już pojawia się na tej imprezie, pije whisky.
Tak. Tak. Tak.
No i to też jest taka scena trochę wygrana, jakby on emocjonalnie coś przeżywał, że właśnie sobie przypominamy, ach, to jest niepijący alkoholik, <gasps> napił się i co teraz?
Tak.
No i nic. No i już.
I nic. I tak.
Koniec żartu.
Tak jak Tomasz Kot, czyli ojciec filmowy naszego głównego bohatera, przylatuje swoim śmigłowcem.
Też nie wiadomo skąd, dlaczego.
Po co? No wiesz, niedaleko wywala swoje jakieś tam ścieki, odpady, które sprawiają, że te sinice są zombiotwórcze, ale przylatuje tylko po to, żeby piętnaście sekund później zamienić się w zombie. Takie są te mocne, emocjonalne sceny w tym filmie. Dlatego zadałem sobie bardzo poważne pytanie.
Po wszystkim, bo mamy dwie wielkie imprezy w polskim kinie młodzieżowe w ostatnich latach, czyli właśnie Apokawixę i Wszyscy moi przyjaciele nie żyją. Obie te imprezy nie kończą się najlepiej dla naszych bohaterów. I zadałem sobie to zajebiście ważne pytanie. Na której z tych imprez chciałbym umrzeć? Nie mam żadnych wątpliwości, że wolałbym umrzeć w tej energetycznej atmosferze Wszyscy moi przyjaciele nie żyją. Na tamtej imprezie naprawdę dobrze się bawiłem. Na tej... Ja wszystko rozumiem, ja rozumiem, że gdzieś jako polscy odbiorcy łakniemy tego dobrego kina gatunkowego i rozumiem, że kiedy zabiera się za to Xawery Żuławski, to wydaje nam się, że to musi się udać.
Tak, no w teorii ten film brzmiał znakomicie.
Tak, też byliśmy go bardzo ciekawi jeszcze po tych właśnie głosach zachwytu w Gdyni. No ale poszliśmy w sumie z duszą na ramieniu, a wyszliśmy, nie będę mówił, gdzie ta dusza się znalazła po tym wszystkim.
Nie będę mówił jak.
W żadnym miłym miejscu.
Matko Bosko.
Polskie kino tej jesieni mnie smuci i zawodzi. Jest tyle filmów, na które czekam, a które później okazują się no, znacznie gorsze niż się spodziewałem.
A za to jak się udał jakiś film i jest faktycznie ciekawy, jak I O, no to ostatecznie Polacy niechętnie idą.
Ale na Apokawixę też niechętnie idą, także nie narzekaj. Polacy wyraźnie potrzebują aktualnie po wynikach box office'owych wygląda wzruszających feel good movies. Takich na niełatwe tematy, ale jednak tak gładko opowiedzianych.
Dlatego Johnny święci triumfy.
Tak, już pół miliona widzów zobaczyło ten film i to jest jeden w ogóle z najlepszych wyników popandemicznych polskich filmów, które no, zaliczyły dosyć duży zjazd.
Notabene też produkcja T V N-u, także mają swoje wzloty i upadki.
Znaczy, czyli pięćdziesiąt pięćdziesiąt jakby wyrównało się.
Nie udał się film dla młodzieży, ale udał się film
Dla reszty społeczeństwa.
o księdzu.
Jesteśmy ciekawi, czy ktoś znajduje się po tej naszej stronie rzeczywistości, bo tak jak już wspomnieliśmy, jednak ten film się podobał. Także piszcie w komentarzach. A my przypominamy, że mamy Patronite'a. Dziękujemy naszym patronom, w tym najhojniejszym Bartkowi, Bartoszowi, Hannie i Jankowi.
A od nas póki co to by było na tyle. Pa!